Dobrze, kochani, postanowiłem, że przedstawię wam tę początkową misję. Jeżeli ją wykonamy na samym początku dla sklepikarza, któremu ktoś ukradł te...
Nie dasz mi rady!
Poblokujmy trochę się. No, dawaj. Nie zdążyłem.
Dość! No!
Zróbmy tak. Uciekaj, a ja cię dziabnę w plecy. Lito...
To drow. To znaczy mroczny elf. W trzeciej edycji Dungeons & Dragons często używa się własnych nazw, właśnie jak drow. Ciekawe, czy Polacy nazywali je drow.
Martwisz się, dzień dobry, Adden będzie złotym szponem?
Jeśli ten mroczny, to kiepski moment na zgubienie drogi.
Co to było?
Siemano. Zwróćcie uwagę, ile już nagrywam, pomijając wycinanie materiału. I nadal kolesie tną trawę. To jest po prostu coś niesamowitego. Pusto, pusto. Dzięki za buteleczkę. Wiecie co, nie chcę, żeby on tego robił.
A to ci niespodzianka. Kąsasz jak pchła!
Wolałbym zdobyć trochę poziomu doświadczenia. No.
Ość! Koniec!
A poddajesz się?
Na Ismira! Zapłacisz za to! No,
Myślałem, że dostanę poziom chociaż... Wąż, wąż, waleń.
Okej, ale jeszcze chciałem sprawdzić, czy na górze czegoś nie ma. Jest. Cyk. Tu skrzynia. Coś mnie atakuje z tyłu. E? Chodź, Jezus Maria! I poziom dostaliśmy. Dodamy sobie do zdrowia. I zaraz, ciężki pancerz czy... I stop. 22 tylko, więc... Tylko tyle. Wow. Potężny taki bronią jednoręczną siekierą w łeb migrot szermierz. Ataki mieczami mają 10% szans na zadanie obrażeń krytycznych. W sumie to może blokowanie. Albo pancerz. Potężne uderzenie tarczą, co to jest? Czas zwalnia, gdy blokujesz potężny atak przeciwnika. Odbijanie strzału. O, to by się przydało. 30. Damy sobie chyba do pancernik. Na razie 40% mniej obrażeń. Jeszcze będzie tutaj ślizgacz jeden. <laughs> Jak w Dark Souls, a tak z góry. One mogą nam chorobę jakąś wszczepić. Małe dranie. Po co chowam miecz? Zaraz tam był mieszek nie był. Nie, zaraz tam był. Zwój kuli ognia, no właśnie. Pamiętałem.
Czy ktoś tu idzie?
Tylko czy mogę z niej skorzystać? Nie, to muszę pewnie... Teraz magia i zwoje pewnie. Aktywne efekty nie. Moce przywracanie. Czyli jednak w przedmiotach. Różne księgi to będzie. Klucze już kliknąłem. Do Dragonborn nie, zwoje są. Mam, he. Ajajaj, no. Dobra, nie to Q. Okej, widzę już jak spada. Silna bestia. Albo ja mam mało po prostu zniszczenia magii. Będę po prostu ciachać, aż zginiesz. Zatruto mnie.
Nie pozwól mu się zbliżyć! Trzymaj to ode mnie z
Zdejmij mnie, zdejmij mnie! Udało ci się to zabić? Uwolnij mnie teraz, zanim pojawi się coś nowego.
Gdzie jest złoty szpon?
Tak, szpon. Wiem, jak to działa. Szpon, oznaczenia, wrota w komnacie opowieści. Teraz już mi wszystko do siebie pasuje. Uwolnij mnie, to ci pokażę. Nie uwierzysz, jaką potęgę chowają tu Nordowie.
Najpierw oddaj szpon.
A czy ja wyglądam, jakbym mógł się ruszyć? Najpierw mnie uwolnij. Ej, ty tam! Już prawie. Czuję to.
Przeczytajmy jego dziennik. Znaczy już go czytałem na pewno, kiedy grałem po raz pierwszy. Wybaczcie mi, że tak pośpiech teraz w tej misji robię. Chcę po prostu wam pokazać, że znów nas skierowało w miejsce, ten na pewno stanie, skierowało znowu nas w miejsce, w które tak naprawdę mieliśmy wykonać wcześniej. Jednak ja zdecydowałem, że nie chcę tego robić, ale gra i tak zdecydowała za mnie. Jeszcze ja, ty sukinsynu. Tutaj płyta naciskowa. Okej. Spokój, dostaliśmy księgę czarów. Chętnie się nauczę czegoś. Spokoju, ja, Jezu, chętnie bym się nauczył jakiejś księgi, jakiegoś zaklęcia spokój. Ty na pewno wstaniesz? Nie jestem pewien, czy tych też można zabijać, szczerze mówiąc. Kiedyś pamiętam, że uderzałem któryś konkretnych i oni faktycznie... Chociaż to mógł być po prostu bug. Coś wziąłem niepotrzebnego, ale dobra, nieważne. Tutaj widziałem pułapkę, ale niepotrzebna mi ona. Leżeć.
Jezu, ale zapach trawy skoszonej. Niektórzy kochają zapach, ale dla mnie to jest horror. I tu był jeden koleś, no właśnie. Nawet dwóch powinno być chyba. I znów obrocik. Czy to będzie nasz teraz markowy cios? No, tędy. To jest chyba jedyny loch, że tak się wyrażę, skonstruowany tak konkretnie, tak długi jest. Takie ma różne miejsce do zwiedzenia. Właśnie wiedziałem, pamiętałem, że teraz wejdziemy w ten taki lodowy, nie? To jest tak konkretnie, szczegółowo skonstruowane, żeby zaimponować nowemu graczowi serii. To jest po prostu... Znaczy, z jednej strony spoko, że wow, to jeżeli każda jaskinia taka jest tutaj, to po prostu super, nie? I znowu obrocik. Nie! Najpierw ci obrabujemy. Czy tu nie było trolla gdzieś? No come on! <clears throat> No come on. Czasem brzmi tak po prostu niemęsko. Rzemieniowe karawasze. Dużo, dużo początkowych jest przedmiotów takich właśnie słabszych. A, jak ja nie lubię takiego czegoś. Zaraz tędy? Tędy. Okej. To był troll, mi się wydawało. No, ciebie pamiętam. Kurde, szybki jest.
No. Już mamy mało życia. Nie chciałem ryzykować. Pracownia w czarnym głazie. Czarny głaz, tak? Blackstone. W Grze o Tron jest dużo nazw takich łączonych, które po prostu mają znaczenie zwyczajne. Okej, tu na pewno wstaną, no właśnie. Szybciej. Trafił mnie? Dobra, zaraz. Nie, myślałem, że to mikstury mogą być. Czego przeszukam przynajmniej złoto dużo. Pułapki nie ma. To właśnie pułapki są tutaj ustawione na nich. Nie wiadomo czemu. Okej. To właśnie miało nas zaznajomić. To jest chyba jedyny taki ten. To jest, przedstawiali to na E3. Jak to zobaczyłem, to pomyślałem, wow, ale zagadki, nie? To ebonowe, my potrzebujemy złoty. Niedźwiedź masowa. Okej. Myślałem, jak tak będą zagadki, że trzeba obserwować przedmioty, czytać książki, dzienniki i tak dalej. No super po prostu, co myślałem, nie? Nie. Tylko szpony. Tylko te konkretne momenty. Zaraz tam zejdę i w dupę im wsadzę te podkoszarki. Serio, naprawdę, no. A, tu się zepsuł kiedyś ten graficzny. No wyłaź. Hejo. Nie wyjdziesz? O, złota dużo. Stać już nas zdecydowanie na... Kostur Furii, orkowy łuk. Nie. Zaraz, zaraz, ja chyba w ogóle nie musiałem... Czemu ty mnie nie atakujesz? O, zaraz, tutaj jeszcze... Nie, zaraz. Nie, ja jestem nienormalny. Chciałem powiedzieć, o, drugi kufer, nie, to ten sam jednak. Nie musiałem tędy... Znaczy, droga mnie wiodła tędy, żeby się stąd wydostać, bo to jest... Taki trochę... No nie no, fabularny, zdecydowanie fabularny. Możemy nawet popchnąć główną linię fabularną, muszę tędy przejść.
Kwiatki, trochę szkieletów. Znaczy kości raczej, bo szkielety to byśmy walczyli. Dobra, wracam do białej grani. Ale w tym momencie zdaje się, że po prostu się z wami Nie! Zaraz, dlaczego ja tu znowu? Zdobądź smoczy kamień? What? What the fuck? Poczekajcie chwilę. Ja pierdzielę, już 9 rano. Ile ja w to gram? Znowu ten bug. On powinien wstać teraz. Mi się wydaje, że to on ma ten czarny... Ten kamień. Wstawaj! Ta. Wybaczcie mi za ten pośpiech. Mamy ten czarny głaz. Smoczy kamień znaczy się z czarny głazu. Dobra, dojdziemy do 150 maksymalnego życia, a potem do kondycji pójdziemy. Teraz mam retorykę zwiększoną naturalnie. Znaczy nie naturalnie, poprzez przedmioty. Nic tu nie zwiększymy. Nic tu nie zwiększymy. A więc... Broń jednoręczna. Gdzie jest broń jednoręczna? Okej. Okej. I wychodzę z czarnych głazu, się z wami żegnam. Wybaczcie mi za backtracking, tak zwany. Ale wydawało mi się, że nie muszę walczyć z tym kolesiem, jeżeli nie chcę... Cholera, tak się skupiłem na tym, że ten złoty szpon tutaj był w tym zadaniu poprzednim, że zapomniałem o tym głazie po prostu i wydawało mi się, że nie muszę z tym kolesiem walczyć, żeby go zdobyć. A okazało się inaczej. No cóż, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem w The Elder Scrolls V. <laughs> Widzę tę butelkę! <laughs> O, The Elder Scrolls V Skyrim. Siemanko.